Jezu, kocham Cię.
Jezu, jestem Twój, Jezu, we mnie żyj, Królu mój. Jezu, kocham Cię, Jezu, jestem Twój, Jezu, we mnie żyj, Królu mój. Jezu, kocham Cię, Jezu, jestem Twój, Jezu, we mnie żyj, Królu mój. Jezu, kocham Cię, Jezu, jestem Twój, Jezu, we mnie żyj, Królu mój.
Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, daję Ci mój umysł i serce, abyś to tu zostawić, tę deklinacja o tam. Obdarzyć mnie Twoją miłością, daję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wspomnij, wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi przyjąć, pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Bożych i mestem, abym odważnie niósł je całemu światu. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Duchu Święty, Tobie oddaję mój język. Niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. Laudetur Jezus Chrystus. Proszę, usiądźcie wygodnie.
Uwagi nasze organizacyjne, moje dzieci. Przypominam, jesteście na pustelni, przestrzegajcie naszego stylu życia, a miejsce będzie uświęcone. Nie oczekujemy tu warunków hotelowych. Wyzwanie jest ogromne, technologiczne. Pani Agatka już dziewięćdziesiąt osób przyjęła do zakonu, a jeszcze ponad sto czeka w kolejce. Więc w związku z tym pewne punkty organizacyjne będą dosyć dużym wyzwaniem, ale Państwo niczego się nie, nie boją. Tylko podaję komunikat. Ci, co nie będą obsłużeni, żeby poza legitymacją wypełnioną mieli szkaplerz, formularz. W tej chwili pani Agatka prowadzi skrótowe formy, no bo kto jutro i kiedy to przyjmie. Resztę Państwu podam. Cieszę się. Poprosiłem Pana Boga, żeby ułowił stu, a tu jest już ponad dwieście. A gdzie znam życie jutrzejsi, którzy będą nudzić, żebym też przyjął. Idę z wami w rozważanie, które kończą, kończy nasze spotkania w przyspieszonym tempie dotyczących rozkazu Boga. Przypominam, mówiłem wam, orędzia, które ci podyktowałem, to mówił Pan w orędziu dziewiątego września tego, tego roku. Myśmy to zaczęli dopiero, moi drodzy, te orędzia omawiać dwunastego września, które ci podyktowałem. Tu Bóg mówi o orędziach o dzieciństwie i nadal dyktuje, są bardzo ważne. Będą jeszcze trwały. Możecie jeszcze przystąpić już teraz do realizacji mojej woli, starając się usilnie postępować według zasad reguły mariańskiej. I w ten sposób przygotować się na przyjęcie moich wytycznych. Jest to kolejny etap postępowania za Maryją.
A więc powiedz księdzu, aby przypomniał te reguły i odnowił je w waszych sercach. Kolejny etap postępowania za Maryją. Nie wiem, dlaczego tak się toczy historia wokół mnie zdarzenia, ale my na dzisiaj przygotowaliśmy perełkę dla Matki Bożej. Ja o tych orędziach, o tym rozkazie Boga nie wiedziałem. Oto ta perła. Pokażę wam za chwilę. Nasza monstrancja niepokalana, mająca Zbawiciela w swoim sercu. Powstańcie, idę z nią pośród was, uwielbiam Matkę Bożą, aby wam pokazać nasze cudo i dar, jaki Matce Bożej dzisiaj przynosimy na tą kolejną nową drogę walki. Ave, Ave, Ave.
Jest to kolejny, usiądź, etap postępowania za Maryją. Więc powiedz księdzu, aby przypomniał te reguły i odnowił je w sercach ludzi. Są to reguły obowiązujące wszystkich zakonników czasów ostatecznych, które kształtują serca ludzi według serca Najświętszej Maryi Panny, a to serce kształtowane było na wzór Najświętszego Serca Jezusa. Moi drodzy, po raz pierwszy zostaliśmy przez Boga nazwani. Te reguły obowiązujące są dla wszystkich zakonników czasów ostatecznych. Zakon Mariański, do którego was tak zachęcam i tak licznie przybyliście, jest dziś zakonem czasów ostatecznych. Jest to kontynuacja prośby Matki Bożej z La Salette. Tak dawno, tysiąc osiemset czterdziesty szósty rok. Orędzia, które teraz zapisujesz, są proste, jasne w przekazie, ale trudne do realizacji dla serc niezaprawionych w boju pokus, ślub czystości. Więc jutro jeszcze też będzie ślub czystości. To, żeby mieć te dwa papiery, zakon i ślub czystości i samodyscypliny, zakon mariański. Dzisiaj słyszeliście w naszej modlitwie wprowadzającej, mówi Pan Jezus, Matka Boża bardzo prosto, że im bliżej jest Królestwo Boże, tym większego ucisku będą doznawać czciciele Boga w Trójcy Jedynego. Tyle mojego wprowadzenia, a teraz wybiorę w orędzie Armia Maryi, Zakon Maryi. dwa tysiące piętnastego roku nam to Matka Boża powiedziała. Przypominam, mam dzienniczek, z którym startowałem. Zacząłem, dzienniczek założyłem dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące szesnastego. dwa tysiące szesnastego uroczyście sto osiemdziesiąt trzy osoby na uroczystości Królewnej Najświętszej przystąpiło do zakonu. Dziś, po tych czterech latach, jest nas ponad osiemset dwadzieścia osób. Chcę powiedzieć o roli, jaką przeznaczył mi Bóg w tych czasach, mówi Maria, kiedy z wielkim smutkiem spogląda na ziemię. Na tej ziemi, zasadzonej Jego miłosną ręką, rozrasta się grzech tak wielki, że przesłania słońce, którego promienie z trudem przebijają się przez skorupę niewiary i nieprawości.
Jesteśmy świadkami tańca śmierci L B G D, wszystkie inne dewiacje tęczowi. Wszystko promowane, zło uprawomocnione. Więc Matka Boża mówi bardzo prosto. Nad ziemią rozrasta się wielki grzech, który zasłania słońce. Moja córko, nigdy jednak nie mogę powiedzieć, i ty też nigdy tego nie mów, że nie ma już nadziei. Po ludzku analizując dzieci, jest to prawdą. Już nie ma nadziei na Kościół, na nic. Są w stanie zmienić struktury narodów, mentalnie ludzi, myślenie ludzi. Jesteśmy zaprogramowani, od marca jesteśmy testowani w programach. Żółty kolor, zielony kolor, cztery metry, trzy metry. Rozumiecie? Cały czas ćwiczeni. Nadzieja jest zawsze, bo jest Bóg i to jest nasza nadzieja. A Bóg jest nadzieją ludzkości. Gdyby Bóg nie pragnął zbawić człowieka i ocalić świata, nie objawiłby swojego Syna. Logiczne jest. Dlatego Jego łaska czyni cuda, skoro was jest tu ponad dwieście i tam kolejki do dwunastej nie przerobią. Panie, nie obsłużą do dwunastej przy namiocie, bo jeszcze cały czas ludzie przybywają, dojeżdżają do zakonu. Więc nie tracimy nadzieję. Nadziei, bo gdy Bóg, gdyby Bóg nie przespragnął zbawić człowieka i ocalić świata, nie objawiłby swojego Syna. Nadzieja jest więc i pozostaje zawsze, pomimo wszelkich wydarzeń w świecie. Chcę ukazać wam, jak szukać tej nadziei, którą tracicie, patrząc na poczynania rządzących. Bóg zna nasz dramat. Wybieramy naszych, a oni, ta, ta czy inna opcja, wszystkie ustawy przeciwko nam, Polakom, rządowi, przeciwko wierze. Ziemia rządzi się swoimi prawami na ziemi, a niebo panuje nad ziemią, a nie odwrotnie. Ziemia jest więc zawsze poddaną Pana swego. Chcę zaprowadzić, mówi Maryja, pokój, zwyciężając świat przez moje niepokalane serce. Świat będzie walczył ze mną i tymi, którzy należą do mnie, ale nie może mnie zwyciężyć ani tych, którzy się mi zawierzyli. Walka prawdziwa, walka, która toczy się w świecie, to walka między światłem zła, światem zła i dziećmi prawdy.
Doznajecie ucisku, aby objawiła się was chwała Boża. Kolejny piękny aspekt na zrozumienie tego, co... Bo ucisk potężnieje teraz. Agresywność wobec nas niemożebna. Dzieci, inaczej chwała Boża nie zajaśnieje. Prowadzę was na wojnę z niewidzialnymi siłami zła, które chcą was zwyciężyć. Jednak pozostają niewidzialne dla świata zmysłów, ale nie dla mnie. Widzę zło, które mój Matka Boża snuje złowrogie plany i znam siłę, która może się im przeciwstawić. Jeśli pozostaniecie bardzo blisko mnie, zawsze będziecie podążać dobrą drogą i nie poddacie się zwątpieniu. A ja znam wyjście i potrafię przeprowadzić was przez czas ciemności. Posłuchaliście głosu Matki Bożej. Zawierzyliście się jej sercu. Poszliście w zakon mariański. Matka Boża ma drogę do zwycięstwa. Los moich dzieci jest w moich rękach. Podążajcie za mną, naśladując mnie i słuchając moich uważnych rad. Mamy te reguły mariańskie. Po roku Matka Boża się przypomina. Tego roku w maju, w, później przypomni się jeszcze w La Salette orędzie. I później to już z kopyta tak wszystko ruszy. Poprzez was, którzy słuchacie mojego głosu, pragnę zwyciężyć zło i przywrócić pokój światu. Jesteście narzędziami łaski Boga. Bóg zdaje się opuszczać świat, pozostawiając go jego własnemu grzechowi i skutkom grzechu. Ja jednak pozostaję blisko z woli Bożej, w której Bóg okazuje wam swoją miłość. Moje napomnienia, łzy i cuda są światłem dla świata, aby poznał swój grzech i zawrócił z drogi prowadzącej ku wiecznej przepaści. Chciałabym, aby świat poznał, jak bardzo go kocham i jak bardzo troszczę się o wszystkich, którzy na nim pozostają. Moje dzieci, jeśli chcecie dołączyć do mojej modlitwy za świat i być również światłem, które powstrzyma niezliczone dusze przed samozatraceniem, słuchajcie uważnie mojego głosu i wypełniajcie moje prośby gorliwie, nie przebierając wśród nich. To jest odniesienie do tych jedenastu reguł. Co mamy uczynić, aby uratować świat? Rzeczywistość, w której znaleźliśmy się, Matka Boża tak określa. Prowadzę was do zwycięstwa, ale moja armia nie może się składać z jednego oddziału walczącego i stu przysłuchujących się walce. Bo wszystkim te słowa pasują, ale nikt nie chce wziąć ciężaru. Więc cieszę się, że Bóg was dzisiaj tak zbombardował i tylu was przystępuje do zakonu. Powołuję was wszystkich do walki. Nie ociągajcie się z wypełnianiem próśb, bo życie jest o wiele krótsze, nim się wam wydaje. Proszę was, mówi Matka Boża, o rzeczy, które są konieczne do nawrócenia i, i zgładzenia gniewu mojego Syna. Proszę was jeszcze raz. Nie mówcie do mnie o miłości, ale okażcie mi ją, spełniając moje prośby. Podjęcie się drogi zakonnika jest podjęciem się spełnieniem próśb Matki Bożej. Żyć w stylu jej nazaretańskiego życia. Nie mówcie do mnie o miłości, ale okażcie mi ją, spełniając moje prośby. W tym okażecie mi miłość, jeśli wasze serca będą podążały za nakazami miłości. Świat się nie nawróci. Jeśli nawet ci, którzy nazywają się moimi dziećmi, nie będą spełniać mojej woli. Wchodzicie na drogę współodkupienia. Do ciebie dziś Bóg mówi, zakonniku, mój współodkupicielu. Proszę was o modlitwę całym sercem za ginący świat i grzeszników, których niewiara sprowadziła na drogę zatracenia. Jeśli grzech nie zostanie powstrzymany i zadośćuczyniony, czyli odpokutowany, trzeba zapłacić. Wielu z was będzie dźwigało ten punkt drugi, zadośćuczynienie, choć nie zasłużyliście przez swoje czyny na to. Ale żeby inni mogli żyć, musimy to pokornie przyjmować. Świat sam zniszczy siebie.
Zauważyliście tą zabawkę z kowidem? Nie trzeba atomu. Niech się to uodporni i ruszy. Nie będziecie mogli oddychać niczego, poginiemy wszyscy, rozumiecie? Nie wykontrolujemy tego. Się stworzono już takie bomby, że jesteśmy o, o krok od, od samowyrżnięcia się cywilizacyjnego. A uruchomienie procedur bytu ludzkiego, że się ludziom nie chce pracować, nie chcą żadnych obowiązków społecznych podjąć, to wiecie, jaka to jest sztuka? Przemienić tak społeczeństwo? A to jest wszystko samo zagłada. Droga zatracenia. Jeśli grzech nie zostanie powstrzymany i zadośćuczyniony, świat sam zniszczy siebie. Nie możecie oglądać się na innych. Jeżeli posłyszycie moje słowa, oznacza to, że właśnie wy zostaliście wezwani do pełnienia mojej woli i ratowania ludzkości. Wy zostaliście wezwani do tego dzieła. Ratowania ludzkości, skoro usłyszeliście te słowa. Modlitwa, o którą was proszę, to modlitwa szczera, pokorna, wielkoduszna, wykraczająca poza problemy waszych domów, modlitwa sięgająca wszystkich zakątków świata i sięgająca nieba. Módlcie za, za cały świat, aby zawrócił w stronę Boga, podjął pokutę i nawrócenie. Zachowajcie nadzieję, modląc się za grzeszników. Wierzcie w siłę waszych modlitw, a czas pozostawcie Bogu. Często wam mówię to, co tu powiedział, Matka Boża powiedziała. Bo my byśmy się chcieli modlić i za tydzień już jest uratowany grzesznik. Nie. Módlcie się. Czas pozostawcie Bogu. Bóg to wykorzysta. Wytrwale się módlcie. Nie zabierze twojego syna diabeł, jeśli matko się za niego modlisz. Bądź spokojna. Bóg ma swoją prędkość. I tu Matka Boża wymienia parę punktów, tylko nadmienię, bo to było omawiane. Proszę was o różaniec. Najmocniejsza broń przeciwko szatanowi. Proszę o koronkę do Bożego Miłosierdzia.
O to błaga Matka Boża. O nawiedzanie Najświętszego Sakramentu. Czwarta prośba. Proszę o post. Omawialiśmy to. Piąta, też mówię. Proszę także o uczestnictwo w sakramentach Kościoła, mszy świętej, komunii i pokuty. Bogu dzięki, że jeszcze jest nie najgorzej w Polsce, ale będzie o wiele trudniej. Więc skorzystajcie z tego daru, pomadlajcie naszych kapłanów, księdza Andrzeja, innych, ksiądz Andrzej tu trwa nas w konfesjonale, abyście mieli do kogo uciekać się, prosząc Boga o przebaczenie i o potrzebne łaski. Więc przypominam na naszej drodze zakonników pięć próśb Pana Boga. Różaniec, koronka do miłosierdzia, nawiedzenie Sanctissimum, post i życie sakramentalne, msza święta, komunia i, moi drodzy, spowiedź. Jeśli tej pomocy teraz od was ci ludzie nie uzyskają, nie zdołają się uratować. Pan Jezus pokazał ostatnio obraz Pani Agnieszce przy jej zmaganiu się wewnętrznym. Mówi, jak byłaś bezradna i nie mogłaś nic wykonać. Pomyśl, w takiej sytuacji jest większość ludzi. Bez mojej łaski oni się nie podnoszą. A jak ktoś nie ma kogoś, kto by mi chciał pomóc, więc prosił nie oceniać człowieka. Nic nie czyńcie. Wy nie wiecie, co to jest podnieść z przestrzeni bez łaski. Bóg tylko woła, pomóżcie. Matka Boża przychodzi i to samo do nas dzisiaj mówi. Jeśli chcecie przemienić oblicze świata, jeśli chcecie dokonać czegoś wielkiego w waszym narodzie, przyłóżcie się całym sercem do wypełnienia moich próśb. Amen.
Bóg zapłać.